Moi mili, potrzebuję od was tytułu nieistniejącego jeszcze musicalu. Jaki musical może mieć tytuł? Niewygodny tapczan. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, Niewygodny tapczan to jest tytuł musicalu, a zarazem piosenka, którą wykonają nasi wspaniali artyści. Na dodatek wykonają ją po jednym słowie na przemian. Niewygodny tapczan jako problem, który dotyka nas na co dzień i jest bolesnym problemem. Zróbmy odliczanie. Przed wami trójgłowa gwiazda Broadwayu. 3, 2, 1.
Jest
Tapczan
twardy. Próbuję
ugnieść
go zadem,
ale
zad nie
daje
rady.
Ach, te zady.
Twardy,
ale
drapiący, szorstki,
chociaż
niechcący, spać
się
nie da ach, snem
tu, spragniony
kładę się
na
podłodze, podłoga
mięciutka
jest, lecz
boli
tapczan mnie.
Ikea.
Ikea zarobi
na tapczanie
zwrot jest
obowiązkowy,
dlatego jadę
niosąc
go
na plerach.
Ciężko
mi znowu,
ciężko mi
znowu.
Dlaczego Muszę dźwigać tapczana.
Pracownicy śmieją.
Się.
Ha, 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 ha.
Chcę,
Żeby
oddany był pieniądz.
mi Chcę, żeby
zwrócili
sen.
Chcę
spać
na plecach.
Łóżko
wygodne należy się.
mi
Chcę
spać
wygodnie, chcę
spać
wygodnie spać.
Kurczę, ja nie wiedziałem, że ja umiem śpiewać.